Nazywam się Artur Iwaszkiewicz. Jestem współorganizatorem turnieju, który odbywa się przy ulicy Źródlanej w Środowiskowym Domu Samopomocy. Jest to turniej ping-ponga, czyli tenisa stołowego. Jest to czwarty turniej integracyjny. Biorą udział tutaj z tego budynku osoby niepełnosprawne, jak i zawodnicy z Krynicy. Także latem organizujemy turnieje w piłkę nożną, też integracyjne, też oczywiście przy współpracy MOSiR-u przede wszystkim i KS Źródlanej. Turniej, który dzisiaj właśnie rozgrywamy, jest pod patronatem burmistrza Krynicy-Zdroju, doktora Dariusza Reśki, który będzie wręczał nagrody tutaj dla zwycięzców. W dalszych latach też będą odbywane takie turnieje właśnie integracyjne, żeby zintegrować się z tymi uczestnikami, którzy przebywają w tym domu środowiskowym samopomocy.
11-7, dobra, teraz tutaj.
Gramy w sprawie
Dobra, gramy.
Gramy 1-0.
Brawo.
Brawo, Jacek.
Ale moja mamuśka będzie na mnie wściekła.
Po jeden.
Się
Po jeden. 1-1.
Ale dobra, W porządku.
2-1.
W porządku. Niech się pan nie denerwuje, bo pan jeszcze serduszko musi.
2-2.
Ale coś pan powie, bo skorzystał
Oj, jak
Jeszcze mu jeden.
Brawo. Jak zostało tak. Walczymy mocno.